Witam, witam na warsztacie u Białego. Witamy na warsztacie, mamy tutaj starą B, becie na sprzęgiełko i jakieś tam małe pierdółki. Ale o czym chciałem powiedzieć? Ciągły problem z wentylatorami B M W klimatyzacji elektronicznymi, szczególnie E sześćdziesiąt pięć przedliftowa ma problem z elektroniką i my ten problem rozwiązujemy. Montujemy silnik szczotkowy czołowych producentów po regeneracji i moduł elektroniczny naszej rodzimej produkcji, zaprojektowany i stworzony przez nas. Sprawuje się bez zarzutów. Radzimy sobie z wentylatorami w B M W serii trzy, pięć, siedem, w większości modeli starszych, nowszych, sterowanych P W M, elektronicznie, elektrycznie, na rezystorach. Robimy różne wentylatory. Jak to zrobić? W dziewięćdziesiąt, W czterdzieści sześć, jeżeli padł Ci moduł, nasz moduł będzie działał, będzie działał nie tylko w B M W, w innych markach pojazdów też. Dwuletnia gwarancja na wentylatory, moduły. Mamy tutaj, o co tutaj chodzi? No wytłumaczmy. Mamy tak, przewody. Gdyby ktoś nie wiedział, niebieski, brązowy, brązowy to jest masa, niebieski to jest zasilanie dwanaście woltów, bądź trochę więcej. No i cienki czarny. Cienki czarny przewód to jest sterowanie sygnałem P W M. Mamy tu generator sygnału. Każdy wentylator jest testowany na stole, nieraz po kilka godzin. No i możemy tu sobie wysterować wentylator, zadać mu jakąkolwiek prędkość obrotową, w zależności tyle ile chcemy. Każdy wentylator jest sprawdzany. Gdyby ktoś miał problem, zapraszamy z wentylatorami i innymi starymi rupiesiami również. Tak jak mówiłem, jak wspominałem, na wentylator lub moduł dajemy dwa lata gwarancji, około dziesięć lat doświadczenia. Możemy jeszcze zrobić próbę z dymem. Wentylator prawie odlatuje.
Oryginalny wentylator Waso kosztuje do E sześćdziesiąt pięć przed lifta około chyba trzy tysiące czterysta bądź więcej złotych na obecną chwilę, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. My robimy to ponad trzy razy taniej i prawdopodobnie skuteczniej, bo możliwe, że wentylator będzie chodził bezproblemowo pewnie i z dziesięć lat, nowe z serwisu. Z informacji od moich klientów potrafią nie przetrwać nawet trzech czy czterech lat. Za trzy tysiące ponad złotych. A tu jest prode-, produkt Made in Poland. Moduł stworzyliśmy my sami. Zaprojektowany, sp-, sprawdzony w boju. Troszkę może tu jest tyrtytek, ale sprawdza się, to nie odpada. Działa, chłodzi, klimatyzacja działa. Mamy też jako wentylator awaryjny do silnika. Gwarancja dwa lata. Nie ma u nas lipy. Zapraszamy, polecamy się. Oczywiście wszelkie porady na temat B M W, wentylatorów i nie tylko możemy udzielić też nieodpłatnie. Chętnie pomożemy, doradzimy. Z reguły usterki to są właśnie wentylatory, ale niekiedy też padają sterowniki silnika, bezpieczniki, zwarcia, przewody, instalacje elektryczne. Wieloletnie doświadczenie, doradzimy. Wentylatory chodzą. Po wiele lat nie ma na nie reklamacji. Oczywiście wentylator jeszcze nie ma założonej kratki. Radzimy sobie z wszelkimi starymi rupieciami. Oczywiście tu w aucie też należałoby spolerować lampy. Też świadczymy takie usługi. W uczciwych pieniążkach, w uczciwym wykonaniu. Może w kręceniu filmów nie mamy doświadczenia, ale w naprawianiu usterek jak najbardziej. Tutaj budżetowa naprawa. Mamy oczywiście też części na miejscu.
Klient od lat przyjeżdża, drze tego rupiecia. Tyle lat jeździ. Aż dziwne, że jeszcze to auto jeździ. Ale jeździ dlatego, że jest naprawiane u nas.